Cześć, witam Was wszystkich na kanale Chaty Tarota. Um, chciałam tak tytułem wstępu zapowiedzieć wszystkie czytania na dwa tysiące dwudziesty rok, na luty dwa tysiące dwudziestego roku. E, wszystkie czytania mają dosyć krótką formę, dlatego że czytam wyłącznie osiem kart, e, w tym dwie na każdy tydzień, plus jedna karta mówiąca o energii ogólnej danego miesiąca. Jeżeli, e, chcielibyście dłuższe czytania albo odpowiada Wam jakaś inna forma mm, czytań, jestem otwarta na Wasze sugestie. Mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzach, co sądzicie o moich czytaniach i w jaki sposób mogłabym je ulepszyć tak, żeby były jeszcze większą inspiracją dla Was. Życzę Wam rewelacyjnego miesiąca i mam nadzieję, że moje czytania pomogą Wam zainspirować się do jeszcze bardziej satysfakcjonujących działań. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Zaczynam czytanie dla panien, dla osób spod znaku Panny na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Karty są już potasowane i rozłożone, tak jak widać. Zobaczymy, jaka jest energia ogólna dla Was. I jest to paź pucharów. Paź pucharów mówi o jakiejś nowej idei, czymś, co bardzo Wam pasuje w takim kontekście emocjonalnym, coś, co Was bardzo pociąga i jest jakąś ofertą bliską Waszemu sercu. Możecie otrzymać bardzo ciekawą propozycję, ofertę, informację w tym miesiącu lutym, która bardzo Was pobudzi emocjonalnie, będzie czymś bardzo, bardzo atrakcyjnym pod tym względem właśnie. Wszystko, co będziecie robić, będzie miało taki wymiar rozpoczynania czegoś nowego, a przynajmniej myślenia o czymś, aby rozpocząć coś, co jest bliskie waszemu sercu, co być może od dawna was jakoś poruszało i być może gdzieś tam tłumiło się w środku, a w miesiącu lutym wyjdzie to na wierzch. Być może będziecie mieć właśnie propozycje albo sami podejmiecie decyzję o tym, żeby podjąć jakieś działania w kierunku spełniania waszych marzeń. Zobaczymy, co w pierwszym tygodniu się pojawia. Jest to ósemka pucharów.
I w dopowiedzeniu dziesięć buław. Ósemka pucharów jest energią odchodzenia od czegoś. Coś, co Wam już nie sprawia satysfakcji ani radości, będziecie chcieli porzucić i będziecie chcieli zostawić za sobą. Być może dość długo pracowaliście na to i dość dużo, dość długo tkwiliście w jakiejś idei i w jakiejś sytuacji, ale w pierwszym tygodniu lutego zdacie sobie sprawę, że to już dalej nie, nie pracuje na Was, to już, to już nie ma sensu tkwić w tym. Pomimo tego wysiłku. Karta dziesięciu buław sugeruje, że będziecie zbyt zmęczeni, będziecie zbyt, zbyt zmęczeni jakimś projektem. Być może jest to, być może dotyczy to pracy, być może dotyczy to związku. W każdym razie nie będziecie już, już czerpać żadnych profitów z tego, co z tego działania, tego długotrwałego działania. Zarówno dziesiątka buław, jak i ósemka pucharów mówi o tym, że to był długi proces. Nie zaczął się tydzień lub dwa temu, ale już od bardzo długiego czasu tkwicie w tym i zaczyna was to przerastać, zaczyna was przytłaczać ta cała sytuacja. Dlatego postanowicie odejść od tego, od tego projektu i idei. Być może właśnie ten paź pucharów pojawi się znienacka i wyzwoli was z takiego poczucia um, niezadowolenia i niechęci do tego, co robicie w obecnej chwili. Być może właśnie dlatego ma to wymiar emocjonalny, dlatego że tego potrzebujecie najbardziej, takiego wyzwolenia emocjonalnego. Zobaczymy, co w drugim tygodniu. W drugim tygodniu pojawia się sprawiedliwość oraz paź, um, paź buław. Sprawiedliwość mówi o tym, że będziecie szukać, um, będziecie bardzo skoncentrowani na szukaniu za i przeciw wobec jakiegoś e, waszego działania i projektu. Wiąże się to właśnie z tą energią dziesięciu buław i ośmiu pucharów w ten sposób, że mm, będziecie się bardzo intensywnie zastanawiać nad tym, co wam się opłaca i co jest korzystne, w jaką stronę pójść. Będziecie również e, myśleć nad tym, mm, czy to, co robiliście do tej pory, przynosi wam wystarczająco duże korzyści, czy warto dalej inwestować energię w coś, co być może już wam się nudzi, być może nie sprawia wam radości i będziecie się zastanawiali, co z tym fantem dalej począć. Paź buław sugeruje, że tkli w was się taka potrzeba rozpoczęcia projektu, który was pobudzi pobudzi Was mocno do działania, który pobudzi taką energię mm, młodzieńczego zapału. Czegoś, e, takiej być może też trochę naiwności, ale takiej chęci wyruszenia w jakąś nową podróż, być może bez jakiegoś wielkiego zapasu, mm, zapasu wiedzy i umiejętności, ale za to z bardzo dużą ilością entuzjazmu i energii do działania. Potrzebujecie czegoś nowego i ta energia sprawiedliwości będzie, będzie nad wami wisiała w drugim tygodniu. Będziecie się zastanawiali, czy warto wybrać coś nowego i warto wyruszyć w tą nową podróż, czy warto zostać w tym czymś, co was bardzo mocno przytłacza, a co jednak sprowadza was do tych myśli, że już tego nie chcecie, to już, to już za długo trwa. Będziecie bardzo intensywnie sądzić w trzecim, w drugim tygodniu lutego. Zobaczymy, co w trzecim tygodniu. W trzecim tygodniu pojawia się król mieczy, który mówi o tym, że um, będziecie kierować się przede wszystkim jednak rozumem i takim zdroworozsądkowym podejściem do sprawy. Um, Zwrócicie się w stronę waszych wypracowanych umiejętności i kompetencji. Nie będziecie dawali unieść się emocjonalnie. Bardzo możliwe, że będziecie walczyć, mm, będziecie walczyć ze sobą i e, nie do końca będziecie chcieli u, e, ulec tej energii, e, energii początkowej i naiwnej pazia pucharów oraz e, pazia buław. Raczej, e, raczej zwrócicie się w stronę właśnie takiego już wypracowanego schematu i racjonalności. Jest to też wasza energia, dlatego że panny są takie mm, bardzo systematyczne i ułożone, przynajmniej teoretycznie. W dopowiedzeniu do tego króla mieczy pojawia się szóstka, szóstka pucharów, która sugeruje, że właśnie w taki, w taki sposób, w taki sposób bardzo racjonalny i zdroworozsądkowy dojdziecie do jakiegoś poczucia stabilności i radości. Być może powróci do Was jakiś pomysł z z przeszłości, który pozwoli Wam się rozwinąć i który tylko podbuduje te Wasze kompetencje i poczucie, że idziecie w dobrym kierunku. Szóstka pucharów jest zawsze takim poczuciem bezpieczeństwa emocjonalnego i powrotu do czegoś, co, co sprawia, że czujemy, że czujemy się komfortowo. W czwartym tygodniu mamy siódemkę pucharów i królową pucharów. W ostatnim tygodniu lutego podejmiecie już w końcu decyzję, bo tutaj widać, że się stanowczo miotacie. W pierwszym tygodniu decydujecie o tym, że chcecie od czegoś odejść i coś Was bardzo, bardzo męczy i chcielibyście już bardzo zakończyć jakiś etap. W drugim tygodniu lutego zastanawiacie się, co dalej, rozważacie za i przeciw. Pojawia się w Was jakaś idea nowego początku i rozpoczynania czegoś zupełnie, zupełnie od nowa, czegoś, co jednak bardzo Was pobudza emocjonalnie i energetycznie. W trzecim tygodniu zwracacie się do tej swojej, do swojej natury i jednak dystansujecie się od tych wszystkich pobudek emocjonalnych i chcecie powrócić do takiego stanu, który już znacie z przeszłości, do jakiejś stabilizacji intelektualnej, emocjonalnej. Chcecie, żeby to wszystko było tak jak dawniej, żebyście czuli się pewnie na swoim gruncie. No i w czwartym tygodniu pojawia się efekt uboczny takiego troszeczkę wypierania tego, co pojawia się w tym miesiącu, czyli siódemka pucharów, pewne niezdecydowanie i mm, takie poczucie niestabilizacji. I tak naprawdę co wybrać? Czy znowu pozostać w tej energii, mm, energii waszej, tego, co już jest wypracowane, czyli, czyli tych, tej sytuacji, czy jednak podjąć jakieś nowe działanie i um, pójść za tym paziem, za paziem pucharów oraz za paziem buław. Czy skorzystać z jakiejś nowej idei i nowej oferty, która się pojawia, czy jednak pozostać z królem, z królem mieczy. Tutaj w dopowiedzeniu pojawia się królowa, królowa pucharów, która jednak mówi o tym, że zapanujecie nad tym wszystkim. Uda wam się osiągnąć jakiś konsensus z tym, że mm, będzie to wymagało od was pracy, yy, pracy emocjonalnej. Będziecie musieli zastanowić się, czego tak naprawdę chcecie i potrzebujecie. Jest to mm, yy, Jest to karta osoby, która już doskonale zdaje sobie sprawę z tego, czego potrzebuje i faktycznie macie szansę na to, żeby wybrać jeden z tych pucharów i żeby dotrzeć do tego momentu, żeby to osiągnąć. Jednak sam początek tygodnia może być nieco dekoncentrujący i taki, taki niepewny. Czeka Was bardzo interesująca podróż w lutym. Będziecie się decydować, będziecie decydować o tym, w jaką stronę podążyć, co wybrać, czy dalej podążać za czymś, co już bardzo dobrze znacie, czy jednak wejść w coś zupełnie nowego. Paź, paź pucharów tutaj sugeruje, że jednak ta energia rozpoczynania jest bardzo, bardzo interesująca i pobudzająca, bardzo korzystna dla Was. Oczywiście sami musicie zdecydować, czy to, co Was spotyka, to, co, to nowe, które przychodzi, jest dla Was lepsze, czy nie. Drugi tydzień lutego będzie naprawdę decydujący. Będziecie bardzo intensywnie rozważać, który, która ścieżka jest dla Was najlepsza i mm, będziecie zastanawiać się nad tym, co przyniesie Wam największe i najlepsze korzyści. Życzę Wam bardzo udanego miesiąca lutego. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój filmik. Bardzo serdecznie Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia wkrótce.